Po prostu jest wtedy za dużo potworków, a łączę tylko 4 mega.
Niestety. I może sobie weź sobie ammopaka.
I co jeszcze?
Ammopaka albo... No bo...
Nie, po co?
Bierzesz... Adrenalinę bierzesz? Dobra, no to tam bierz co chcesz.
Adrenaline. Mountain Dew. Yeah. Bardzo mi się sprzyda. Będziesz mi musiał to działko ustawiać.
To czekaj, czekaj.
Nie licz, że się wyminiesz. Musisz za mną lecieć. Ja teraz będę szybko leciał, dobra? Naprawdę, bo tam muszę haka zrobić. Okej, lecę tam. Bo się muszę wyrobić też z adrenaliną. Maksymalnie tam mogę zużyć dwie. Chociaż pasowałaby mi jedna. A ty tam chodź w kółko, unikaj ich. Dasz sobie radę jakoś.
Ach, za chwilę mnie zabiją. Adrenalina, na szczęście. Ach.
Wojciech. Nie rób sobie takich numerów. Ledwo co zdążyłem, ale mój numer się udał. Dobra, spróbuję trochę oszukać sprawę i wyjść głównym wejściem. Proszę, jeszcze mi się samemu udało to działko rozłożyć. Co za popis. Dobra, chodź, chodź, chodź. Uciekaj, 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 uciekaj. Do góry, do góry, do góry. Do góry nie wchodź. Tam. Chodź, chodź, chodź. Lecisz? No, gdzie tu zginąłeś? Chodź tam. Tutaj lecimy.
Tu będzie boss. Ach, pomóż.
Aktywuj panel.
Już, wszystko w porządku.
O, boss. Złapało jak zła. Co się dzieje?
Trzeba odejść od tego.
Nie zaktywowałem? Myślałem, że zaktywowałem. Proszę, co się dzieje? Znaczy, jak podejdziesz, to cię uderzy i odlecisz. I nic poza tym.
Ach. Coś mnie bije. Aha, to ten.
No, co się dzieje? O, nie dajesz rady. Takiemu bossowi.
No, teraz za mną leci. To już hiper super w ogóle.
No nie, adrenalina.
Lepiej być nie mogło. Ale ja go tu załatwię. W sposób taki czy inny.
Aha.
Znaczy na trudniejszym poziomie to on jest inteligentniejszy o wiele. I tu przychodzi.
Ach. Ja jeszcze mam trochę.
Niech się ta <laughs> bramka otwiera. Nie wzięliśmy amunicji, ale jakoś damy radę. Dobra, ja tu sobie pozwolę szybciej pobiec troszeczkę.
Aha. Czyżby mnie gryzły? Ale nic. Idźmy dalej.
Jakieś życzenie?
Coś mi tutaj blokuje drogę.
Bo ja jestem na końcu, a ty blisko.
Przejść nie mogę.
Co ci tam blokuje drogę?
Aha. To którędy?
Może ci ktoś podstawił nogę.
Mhm.
Wojtek, nie tą stroną. Tędy. No i przyjdziemy na gotowe. No i zbliżamy się do końca tej drugiej misji. No i leć tam na dół.
I myślę, że chyba na tym momencie skończymy nasz poradnik lub tam gameplay, jak to woli.
Prawo i do bramy.
I do następnego razu, jak coś będziemy robić innego.
Okej, pa. A czemu?
Człowieku, ja żem grał z czarnym ekranem i żem chodził z tym, z tą mapką.